Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Krewetunia S S O, a dzisiaj witam Was na kolejnym odcinku z naszego Daily. Mam nadzieję, że nie mogliście się doczekać tego tak samo jak ja, bo ja nie ukrywam, mega, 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 mega dobrze się czuję ostatnio w Star Stable od zera, mega przyjemnie mi się gra i nie mogłam się doczekać, żeby nagrać kolejny odcinek, także mamy godzinę dwudziestą, tak jak ostatnio prawie. I zabieramy się za questy. Jak widzicie, ten z ograniczeniem dnia nam właśnie minął, więc możemy sobie zrobić tego questika. Raz w miesiącu dostarczamy słoik ciasteczek do zamku. Te są kardamonowe, bardzo lubiane przez baronową. Możesz je tam zabrać i jedź tam na swym pięknym koniu, zajmie ci to tylko chwilkę. Wow, plus sto siedemdziesiąt expa dla nas. Dzięki, Harold. Dziękuję. <laughs> Jak będziecie słyszeć moje pociąganie nosem, tak w ogóle, to ja was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie przepraszam, ale ja mam alergię i aktualnie <laughs> umieram z alergii, bo zaczęło wszystko pylić po prostu. Dobra, lecimy z ciasteczkami. O, kłódka? No nieźle. Nikt nie otwiera drzwi. Nie ma tu nic do zrobienia prócz powrotu do sklepu, chyba że chcesz spróbować jednego z tych kardamonowych ciasteczek. Pachną bosko. Skoro nikt nie otwiera drzwi, wygląda na to, że najlepiej będzie wrócić do sklepu. Jo, jak dobrze punktowane są te zadania, naprawdę. Niesamowite to jest. O jejku. No nieźle. Czyli nikogo nie ma. Nie pamiętam tej serii questów, naprawdę, kompletnie nie kojarzę. Ale skoro takie są, to widocznie takie miały być. Zamek był zamknięty? Nikt nie odpowiadał? Wiesz, ostatnio krążyły plotki na temat tego miejsca. Ktoś powiedział, że słyszano dźwięk jakby płaczącej dziewczynki wewnątrz budynku. Szczerze mówiąc, nie wiem co myśleć. Baronowa wydawała się ostatnio niespokojna. Gdybym słyszał płacz? Nie twierdzę, że słyszałem. Właściwie to brzmi dla mnie jak głupia historia o duchach, ale zawsze możesz spytać baronową osobiś-, osobiście, gdy ją spotkasz. Baronowa jest właścicielką dworu Srebrnej Polany i winnicy. Jej rodzina, Silverglade'owie, przeszli do historii. Byli najbardziej wpływową rodziną Jorvik od nie wiem jak długo, może setek lat. Oto kilka prób butelek, o które prosiła baronowa. Sprawdź, czy dowieziesz je do kamerdynera. Powinien być w winiarni. Jedź ostrożnie, butelki są delikatne. Okej, czyli nagle już ciasteczek nie wieziemy? Czy wieziemy? Nie wieziemy ciasteczek. Okej. To ja to może po prostu, y, przyspieszę. <laughs> Dobra, ale więc jak jedziemy i już sobie tak gadam na tym przyspieszonym głosie i prawdopodobnie was irytuje, to możecie mi powiedzieć, jakiego konia kupić, bo ja osobiście myślę, żeby kupić Arabka i do tego kupić jakiegoś, y, kucyka. Czy kuca. Nie wiem, w sumie chyba, chyba tak będzie najoptymalniej. Ale zobaczymy. Możecie dać znać, co o tym myślicie, bo Arabki są od siódmego poziomu, a kuc walizki, który mi się podobał, nie mam szczerze pojęcia od którego. <laughs> No, ale myślę, że któreś z tych bym kupiła. Najpierw chyba Arabka, a potem kucyka. Nie wiem. Nie, nie mam pojęcia, dajcie znać koniecznie, bo się tak zastanawiam, zastanawiam i nie wiem. Nie mam pojęcia dalej.
Panienko, och, próbki butelek, bardzo dobrze, dziękuję. Co? Tak? W rzeczy samej zima była ciężka. Dla dworu także. Jaka jest baronowa? Słyszałaś, że jest bardzo zajęta? Rozumiem. Cóż, ktoś mógłby powiedzieć, miała ostatnio wiele na głowie przez odwie- odwierty jet i to wszystko. Buduje też nowy tor wyścigowy, który wymaga oczywiście dużo czasu i wysiłku, ale dopilnuję, żeby to dostała. Oczywiście, panienko, do widzenia. Przepraszam, stajnia? Dlaczego mamy tutaj stajnię? Centrum jeździeckie Srebrnej Polany, najbardziej imponująca stajnia w Jorviku, panienko. Pochodzisz z Moorland? Cóż, więc powinnaś płacić za wizytę w centrum jeździeckim. Jest tutaj kilka najlepiej zapowiadających się koni na wyspie. Dlaczego nie porozmawiasz z Lindą? Czekaj, co ja miałem? Nie Linda, haha, nie Linda, zaginęła. Jednak są jeszcze inne stajenne. Myślę, że jedna z nich nazywa się Judy. Judy będzie w stanie ci pomóc. Okej. Porozmawiajmy z Judy w takim wypadku. Cześć, lady. No pewnie, że wiem, kim jesteś i miło cię tu widzieć. Ja jestem Judy. Rozmawiałam wcześniej z Thomasem Moorland i powiedział, że ty i twój Honeybee jesteście razem świetnie, jakby zrośnięci. To bardzo miłe dla mnie, ponieważ kiedy zaczynałam jako stajenna w Moorland, jeździłam właśnie na Honeybee. To wspaniały koń i zasługuje na jeźdźca, który go rozumie. Jezu, Honeybee siedzi teraz w stajni z najgorszym samopoczuciem, może jej tego nie mówmy. <laughs> Przypał lekki. Tak czy inaczej, brakuje nam ludzi, odkąd Linda wyjechała. Thomas powiedział, że jeśli tu dotrzesz, mogę cię poprosić o pomoc. Widziałaś się już z baronową? Nie? Nie dziwi mnie to. Ostatnio zachowuje się prawie jak histeryczka. Kiedy dokładnie ją widziałaś? Wygląda na to, że coraz więcej czasu spędza w zamku. Bóg jeden wie, co ona robi. Czy możesz pomóc w stajni, zanim nie będzie znów potrzebna... Zanim nie będziesz znów potrzebna Thomasowi? No dobra. Na szczęście powiedziałaś tak. Okej, więc czego od ciebie oczekuję, to podanie koniom siana i wody. Wyszczotkowanie ich i wyniesienie gnoju z boksów. Możesz to zrobić, gdy poczujesz, że zaszła taka potrzeba. Szczegóły znajdziesz na tablicy ogłoszeń na dziedzińcu. Będę w pobliżu, gdybyś czegoś potrzebowała, ale wątpię, żebyś miała jakieś problemy. Wyglądasz na inteligentną dziewczynę. Z czym my właściwie potrzebujemy teraz pomocy? Z systemem nawadniającym na polach. Właśnie włączyliśmy wodę, a rury są nieszczelne. Musiały ulec zniszczeniu od mrozu w czasie zimy. Myślisz, że mogłabyś zlokalizować nieszczelności? Nie jedź tam na Alfa Jokerze. Teren jest trochę kłopotliwy, żeby po nim chodzić. Kiedy znajdziesz uszkodzenie, zakręć zawór, by zatrzymać wodę. Okej, dobra. W końcu jesteśmy użyteczni. No to lecimy. Może najpierw te dwa tutaj. Ojeju, no faktycznie straty będą grube. A, nie potrzebujemy nic stąd.
Czyli zakręcamy zawory. Tutaj woda nie leci, ale ja o, przepraszam, jednak leci. Odwołuję. Dobra. Teraz w drugą stronę. No nieciekawie to z tymi zaworami wygląda. Te dziury są naprawdę potężne. Mm. Wodę już gdzieś słyszę, tylko gdzie jest tutaj? Okej. Dobra. Jeszcze tylko pięć przed nami. Czyli wszystkie w sumie są nieszczelne, które nam zaznaczyło na mapie, wychodzi na to. Że z wszystkich możliwych, które mieliśmy szansę zakręcić, wszystkie możliwe są nieszczelne. No cóż, bywa i tak. Dobra. Już widzę kolejny. Oj! Nie wykręciłam. Muszę przypomnieć sobie, że to nie jest ten poziom jakby, który mam na głównym koncie, żeby sobie tak manewrować. Bo strasznie zwinność się z-, jakby zwiększa z czasem, mam wrażenie. Okej, ostatni zawór gdzieś tam nam został. Halo, czemu nie możemy skakać? <gasps> Jednak są inne zawory, po prostu nam podkreśliło w ogóle tylko te uszkodzone. No to tyle dobrze, już się bałam, że wszystkie po prostu są jakieś pechowe. Okej. No to wracamy, może tędy. Albo tutaj, o. Nie, jednak chcę tamtędy. Yy. O, tutaj tędy. Co prawda mur nam troszeczkę sprawia, że drogi nadrabiamy, ale może tak będzie szybko w miarę. Chyba, chyba jest git z tym tempem. Chyba tak. Dobra. To lecimy do Judy. Tak, tak. Ktoś tutaj ma jeszcze innego questa dla nas, ale to za chwilkę. Znalazłeś wszystkie przecieki? Fantastycznie. Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że tu jesteś. Oki. I na tym się nasz quest skończył. To może weźmy questa od tego tutaj pana. Badanie gleby sadzonki winorośli. No zobaczmy. Tak, słyszałem, jak przyjeżdżałeś w pobliżu i miałem nadzieję, że będę mógł cię poprosić o przysługę. Rzecz w tym, że robimy testy gleby wokół winiarni i już powinny być rezultaty. Byłabyś tak miła i sprawdziła je dla mnie? Jasne. A drugie? I wiesz co? Możesz dać mi sadzonkę jednej z winorośli? Przeprowadzimy na niej testy. Użyj nożyc ogrodowych. Wysłałem Sonię po sadzonki, ale nie może żadnej znaleźć. Okej, sadzonki są co prawda w innym miejscu, ale myślę, że spoczko, że sobie załatwimy jakby dwie pieczenie na jednym ogniu i... Um, jakaś kartka dziwna.
To zejdźmy i zbierzmy sobie. Czyli jedną rzecz mamy zrobioną. Kurczę, ta kartka mnie tutaj intryguje. Co to tutaj jest? Pewnie questa jakiegoś dostaniemy z czasem. Mm, to może mu oddajmy. To jest to. Dziękuję, lady. Jesteś naprawdę świetna w pomaganiu. Dziękuję. Miło mi. Miło mi takie rzeczy słyszeć. To teraz lecimy tam i pomożemy. Baronowa! Proszę bardzo, jednak ją znaleźliśmy. Plastik, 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 stop, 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 stop. Plastik. <laughs> Naprawdę zależy mi na tym, żeby uzbierać na tego pięknego kiciusia stamtąd. Okej. I to chyba tutaj. Tu, tak? Tak. Kontrola. Jeden z trzech sprawdzony. Dobra, jeszcze dwa przed nami. Ten. I jeszcze jeden jest chyba tam niżej. No, proszę was, z tym murkiem to mnie teraz osłabiliście. Geronimo! <laughs> Skok na bombę, nie ma problemu. Nic nam się nie stało, jak widzicie, wszyscy zdrowi, cali, piękni, weseli. Także nic się nie wydarzyło złego. <laughs> Teraz musimy tylko wrócić z powrotem. Zobaczmy sobie, ile mamy zadań. Ojej, Juśku, naprawdę tego jest mega dużo do nabicia. Nie wiem szczerze, za, za co się brać, ale myślę, że może pójdziemy najpierw główną fabułą. Mm, a później na przykład albo na streamie, albo, albo właśnie w takich odcinkach dodatkowych. Nie wiem, jak to nazwać. Sobie zrobimy te questy poboczne. Ciekawe, bardzo ciekawe. Dziękuję Ci za pomoc przy tym. O, i proszę bardzo, kolejny questik u Judy. Oto narzędzia, których możesz użyć do naprawienia przecieków w rurach. No, dziękuję. Użyjemy z pewnością, żeby wam pomóc jak najbardziej. Trzeba wodę oszczędzać, także nie ma problemu. Zobaczymy, czy będziemy musieli zsiadać z konia. Nie będziemy musieli. O, widzicie, proszę bardzo. No to całkiem, całkiem fajnie. Jeszcze tutaj jedna rura potrzebuje naprawy. I tam sześć, tak? Sześć rur potrzebuje naprawy.
Dam radę. No, ale wracając, to myślę, że taki podział jest chyba najbardziej spoczko, żeby najpierw skupić się na zadaniach fabularnych, tych najważniejszych i najbardziej gdzieś tam chyba wymagających, a później się zająć takimi drobiazgami, jak właśnie um, jak właśnie zadania poboczne. O, przeskoczyłam to! Pff. Przez przypadek przeskoczyłam. Już zawracamy. Tutaj jeszcze jest mobilny hydraulik. Ym, właśnie, bo nie wiem w sumie, czy tego live'a ja kiedyś zrobić i na tym live'ie sobie po prostu porobimy zadania poboczne, czy, czy nie robić live'a, czy w ogóle mogę robić live'a na YouTubie, mając jakby tyle subskrypcji, czy nie trzeba mieć na przykład jakiegoś tysiąca czy coś. Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Jakoś nigdy nie robiłam live'a w swoim y, życiu i <laughs> jestem lekko zmieszana, jak, jak się za to zabrać, ale mam nadzieję, że uda mi się to ogarnąć i kiedyś się ten live'ik pojawi. I że będziecie na tym live'ie, bo to w ogóle od tego dużo zależy. Jak nikt nie przyjdzie, no to no to, to nie ma sensu robić live'a w ogóle. Ale jakby przyszły tak chociaż z dwie osóbki, to myślę, że byłoby mi bardzo miło i, i fajnie, i miło by się to oglądało i tak dalej. Także ja jak będę robiła live'a, to proszę wejdźcie. <laughs> Ale nie gwarantuję, że zrobię, bo tak jak mówię, kombinuję, jak się za to zabrać, bo nigdy naprawdę nie robiłam niczego w kierunku live'a, nigdy nie próbowałam robić live'a. I nie jestem zbyt pewna swoich umiejętności co do robienia live'a. Okej, świetnie. Miejmy nadzieję, że rury wytrzymają jakiś czas. Masz inne rzeczy do roboty, prawda? Wykonałaś świetną robotę z rurami, lady. Była tu wcześniej baronowa i narzekała na przecieki. Będzie absolutnie zadowol- zachwycona, przepraszam, faktem, że je naprawiłaś. Wiesz co? Powinnaś pójść do zamku i jej powiedzieć. Będziesz mieć wtedy szansę, żeby się przedstawić. Naprawdę dobrze jest znać baronową. Jeśli kiedykolwiek będziesz w kłopotach, ona na pewno będzie w stanie pomóc i zrobi prawie wszystko, jeśli, jeśli zrobisz na niej dobre wrażenie. Okej. Mm. Ale baronowa jest tutaj, a ona miała być w zamku. To jest mała różnica, ale nam to, nam to nawet jest na rękę, że jest bliżej. Nam to jest nawet bardzo na rękę. To mogę zamknąć. Witaj, moja droga, kimkolwiek jesteś. Lady, och, pracujesz w stajni, rozumiem.
Bardzo się cieszę, że przecieki zostały naprawione i że wysłałaś sadzonki do analizy. Obawiam się, że teraz musisz już iść, ponieważ mam dużo pracy do zrobienia. Jestem ostatnio zestresowana, jak być może ci powiedziano. Czy mogłabyś pomóc? Cóż, jestem pewna, że nie możesz pomóc już bardziej, moja droga. To są poważne sprawy, którymi się teraz zajmuję. Jestem pewna, że słyszałaś już o firmie budowlanej, która robi wszystko, żeby zniszczyć moją ziemię. Globalna energetyczna dominacja. Słyszałaś kiedykolwiek taką kretyńską nazwę? Założyli pole naftowe obok mojej winiarni. Nasze nadchodzące zbiory będą skromne jak nigdy. Och jej, czuję, jakby jakieś okropne zło pojawiło się na wyspie. Okej. Pojawił nam się zegarek, czyli zadanie tutaj musi zaczekać do jutra. Ja co prawda dzisiaj jeszcze nagram jeden odcinek, więc zadanie pojawi się prawdopodobnie za dwa, trzy dni chyba. Ale myślę, że to nie jest problem. Yy, więc co? Ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie go ocenić. Dajcie znać w komentarzu, czy ktoś z Was chciałby przyjść na live'a, bo zadaję to pytanie chyba drugi albo trzeci raz i jakoś tak mało odpowiedzi dostałam, czy ktoś jest zainteresowany live'em. <laughs> Jeżeli tak, to naprawdę proszę dajcie znać. I co? Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to ocencie go i do zobaczenia w następnych filmikach. No to pa pa! Do zobaczenia jutro, bo co? Mamy daily. <laughs> Pa pa!